W świecie, do którego was dzisiaj zapraszam, nie istnieją granice kreatywności. I w przeciwieństwie do tego, z czym zderzamy się na co dzień, nie ma tutaj miejsca na utarte schematy, a kultywowana jest ciekawość. Dlatego ten świat mnie fascynuje i chciałbym, żebyście w nim już zostali, kiedy opuścicie tę salę. Nasz świat nie jest do końca zbadany i do końca poznany. Od dziewięćdziesiątego siódmego roku wiemy, że nasz wszechświat rozszerza się w sposób przyspieszony. Fascynujące jest to, co to oznacza. Oznacza to, że nasza czasoprzestrzeń puchnie. Dosłownie, gdybyśmy wyobrazili sobie punkty naszej czasoprzestrzeni oddalone od siebie, to im dalej oddalone są one, im dalej one oddalone są od siebie i od nas, tym szybciej uciekają, tym szybciej się oddalają. Fascynujące jest to, że czasoprzestrzeń można zakrzywiać. Przyciąganie grawitacyjne, które Newton opisał jako uniwersalne oddziaływanie między wszystkimi, wszystkimi ciałami obdarzonymi masami, w ogólnej teorii względności Einstein uogólnił na zakrzywienie czasoprzestrzeni przez masy w niej umieszczone. Ogólna teoria względności jest bardzo dobrze potwierdzoną doświadczalnie teorią. Niedawno na stulecie jej sformułowania odkryto ostatni brakujący element przez nią przewidziany, to jest fale grawitacyjne. Te fale grawitacyjne są przemieszczającym się w czasoprzestrzeni zaburzeniem. W wyniku zderzenia dwóch bardzo masywnych ciał została wyemitowana w przestrzeń energia równoważna trzem masom Słońca i to zaburzenie spowodowało, że, nasza, że nasza czasoprzestrzeń i punkty drgały dosłownie tak, jak zostało to przewidziane przez ogólną teorię względności. Zastanówmy się, co wynika między innymi z tego, że obecnie wszechświat rozszerza się w sposób przyspieszony. Otóż jeżeli weźmiemy tę naszą bardzo dobrze potwierdzoną obserwacyjnie ogólną teorię względności, dołożymy do tego inne fakty obserwacyjne i to, że nasza czasoprzestrzeń puchnie w sposób przyspieszony obecnie, to dostaniemy bardzo dobry, zgodny z obserwacjami opis naszego wszechświata, zgodny z resztą teorii fizycznymi, które posiadamy. Jest tylko co najmniej jeden mały szkopuł, a mianowicie tylko pięć procent tego wszystkiego, co znajduje się we wszechświecie, to jest materia, którą znamy. To jest to, co kiedykolwiek, gdziekolwiek bezpośrednio obserwowaliśmy.
dwadzieścia pięć procent tego, co znajduje się we wszechświecie, stanowi ciemna materia. Mamy jedynie jej pośrednie dowody obserwacyjne. Nigdzie, nigdy nie widzieliśmy bezpośrednio cząstek stanowiących ciemną materię. Potrzebujemy jej do wyjaśnienia tego, jak szybko obraca się nasza galaktyka, jak szybko obracają się inne galaktyki. Potrzebujemy jej do tego, żeby wyjaśnić zgodnie z obserwacjami, jak ewoluuje rozkład galaktyk we wszechświecie. Ale nigdzie bezpośrednio nikt nie widział cząstek odpowiedzialnych za ciemną materię. Mamy jedynie jej teoretyczne modele i pośrednie obserwacje. A dalej robi się jeszcze gorzej. <laughs> Otóż około siedemdziesiąt procent tego, co znajduje się we wszechświecie, co stanowi skład naszego wszechświata, to jest ciemna energia. I ta ciemna energia, idealny slajd, ta ciemna energia jest nam właśnie potrzebna do tego, żeby wyjaśnić obecne przyspieszone rozszerzanie się wszechświata. Czy nie jest to fascynujące, zaskakujące? Mamy dwudziesty pierwszy wiek i tylko pięć procent tego, z czego składa się nasz wszechświat, znamy. pięć procent tego, co znamy, składamy się z tego my, planety, gwiazdy. Dla mnie to brzmi jak science fiction. pięć procent tego, z czego zbudowany jest wszechświat, znamy, a resztą dopełniają, resztę dopełniają fizyczne byty, o których mamy mgliste pojęcie. A to nie jest science fiction, to jest nasza codzienna rzeczywistość. A teraz spójrzmy przez chwilę na świat w mikroskali. Mikroświat też jest fascynujący. U podstawy mechaniki teoretycznej, mechaniki kwantowej, która opisuje świat w mikroskali, leży losowość zjawisk. Nie mamy możliwości, żeby przewidzieć dokładnie, żeby przewidzieć wynik pojedynczej obserwacji, pojedynczego eksperymentu. Możemy mówić tylko o prawdopodobieństwach zajścia pewnych zdarzeń. To znaczy, że jeżeli dane doświadczenie, pomiar jakiejś wielkości charakteryzującej cząstkę, będziemy wykonywali raz po raz, wielokrotnie, będziemy w stanie określić, ile razy dostaniemy jaki wynik, natomiast nie jesteśmy w stanie powiedzieć nic konkretnego o wyniku pojedynczego pomiaru. Dalej robi się jeszcze ciekawiej, dlatego że mechanika kwantowa przewiduje, że wynik pomiaru jest ustalany dopiero w momencie jego dokonania. To znaczy, że myślimy o tym tak, że przed dokonaniem pomiaru, pomiaru cząstka ma charakteryzującą jej wielkość losową. Wartość pomiaru ustalona jest dopiero w momencie pomiaru. I to jest bardzo fascynujące, ale też bardzo trudne do zinterpretowania.
Bo czy to znaczy, że jeżeli my nie będziemy dokonywali pomiaru, to zjawiska będą przebiegały w inny sposób? Później jest jeszcze ciekawiej, dlatego że mechanika kwantowa przewiduje coś takiego jak splątanie kwantowe. Wyobraźmy sobie teraz, że mamy dwie cząstki. Mechanika kwantowa mówi nam o tym, jaki będzie wynik drugiego pomiaru, jeżeli znamy już wynik pierwszego pomiaru. Wynik drugiego pomiaru jest całkowicie określony, zdeterminowany przez wynik pomiaru dla pierwszej cząstki. Czyli chcemy określić jakąś wielkość charakteryzującą cząstkę i dokonujemy tego pomiaru dla dwóch cząstek. I teraz przypominam, że ten pomiar dla pierwszej cząstki nie jest określony przed jego dokonaniem. I teraz co w tym jest takiego niesamowitego? Wyobraźmy sobie, że mamy te cząstki umieszczone w przestrzeni w takiej odległości od siebie, że w czasie, kiedy dokonujemy pomiaru tej wielkości dla pierwszej cząstki i dla drugiej, światło nie zdąży dotrzeć od pierwszej z tych cząstek do drugiej. I zawsze dostaniemy odpowiedni wynik pomiaru dla drugiej cząstki, taki, jaki przewiduje mechanika kwantowa, w zależności od tego, co zmierzyliśmy dla pierwszej. A przypominam, że dla pierwszej cząstki wynik został ustalony dopiero w momencie pomiaru. To znaczy, że druga cząstka nie wiadomo w jaki sposób dowiedziała się o tym, jaki był wynik pomiaru pierwszej cząstki. Pomimo że światło nie zdążyło, nawet światło nie zdążyłoby dotrzeć od pierwszej cząstki do drugiej. Na początku, kiedy nie zostało to przewidywanie mechaniki kwantowej potwierdzone doświadczalnie, fizycy byli pewni, że mechanika kwantowa jest błędną teorią, niekompletną. Dopiero później doświadczenie pokazało, że tak wygląda nasza fizyczna rzeczywistość. Mówimy czasem na to zjawisko spooky action at a distance, przerażające oddziaływanie na odległość. Żeby spróbować Państwa jeszcze trochę zadziwić bardziej, przytoczę taki fakt, że cała materia, która nas otacza, czasami zachowuje się jak fala, a czasami zachowuje się jak cząstki, korpuskuły. W liceum uczymy się o dualizmie korpuskularno-falowym i później nam to jakoś umyka. Nikt tego nie rozumie, dlaczego tak się dzieje, dlaczego tak jest, ale cała materia, która nas otacza, fotony, protony, neutrony, elektrony, czasami przejawia własności falowe, a czasami zachowuje się jak cząstki, korpuskuły. To znaczy, że jeżeli chcemy przewidzieć wynik pewnego eksperymentu, poprawnie wynik doświadczenia, to czasami dla danej cząstki musimy zapisać ją dosłownie na kartce papieru, używając funkcji falowych, takich, które wykresy graficznie przedstawiają fale. I materia zachowuje się wtedy jak przemieszczające się zaburzenie pewnego pola w przestrzeni. A w innym przypadku, jeżeli chcemy opisać poprawnie wynik innego doświadczenia, dla, tego same, dla tej samej cząstki musimy zapisać ją jak korpuskułę, cząstkę, masę skupioną w punkcie. Materia czasem zachowuje się jak fale, czasem zachowuje się jak cząstki.
Takich nieintuicyjnych przykładów teorii fizycznych, które opisują nasz świat, można by wymieniać wiele. Pewnie niektórzy ze słuchaczy słyszeli o szczególnej teorii względności. Szczególna teoria względności to jest teoria, która mówi nam, że jest jedną z najlepiej potwierdzonych teorii fizycznych, jakie mamy doświadczalnie. Mówi nam, że jeżeli poruszamy się w jakimś kierunku, to nasze wymiary skracają się w kierunku tego ruchu, czyli wszystkie ciała, które poruszają się w jakimś kierunku, ulegają skróceniu w tym kierunku. Druga rzecz jest taka, że czas biegnie wolniej. Im szybciej się poruszamy, tym szybciej czas biegnie nam wolniej. A kolejna jest taka, że im szybciej biegniemy, tym więcej ważymy. Im szybciej coś się porusza, tym ma większą masę. Ktoś kiedyś powiedział, że jeżeli byśmy jechali bardzo szybkim pociągiem, takim, który porusza się z prędkością bliską prędkości światła, bylibyśmy wolno myślącymi naleśnikami. Dlatego, że nasze wymiary skracałyby się w kierunku, w którym byśmy się poruszali. Natomiast wskazówki naszych zegarków dosłownie przeskakiwałyby wolniej niż wskazówki zegarków obserwatorów z zewnątrz. Żeby badać nasz wszechświat, musimy myśleć naprawdę nieszablonowo. Dobrym przykładem na zmianę paradygmatów w fizyce, w nauce, na zmianę sposobu myślenia mogłoby być właśnie, mógłby być problem ciemnej energii. Problem ciemnej energii posuwa nas w kierunku rozważania teorii wielu światów, wielu wszechświatów. Otóż spójrzmy na ewolucję naszego myślenia o naszym miejscu we wszechświecie. Na początku Ptolemeusz nas uczył, że jesteśmy w centrum wszechświata. Później Kopernik ruszył Ziemię. Teraz mamy inne nierozwiązane problemy teoretyczne, obserwacje doświadczalne, których nie potrafimy wyjaśnić. I może nadszedł czas na to, żeby rozważyć taką możliwość, że nasz wszechświat nie jest jedyny. I takie tropy też badamy. Kolejnym takim przykładem na zmianę paradygmatów, na nieszablonowe myślenie obok teorii wielu światów mogłoby być zagadnienie stałych fizycznych. W fizyce mamy takie wielkości, które nazywamy stałymi fizycznymi i wyznaczamy je doświadczalnie i one leżą u podstaw naszych teorii. Ale jest to też pewnego rodzaju paradygmat. Musimy sobie zdawać z tego sprawę, że to są stałe fizyczne. Może należy dopuścić taką możliwość, taki sposób myślenia, żeby przypuszczać, że może te wielkości tak naprawdę nie są stałe, może one ewoluują w czasie albo przestrzeni. Trzeba sobie zdawać sprawę z tego, że jeżeli mamy jakąkolwiek przesłankę, która sieje w nas jakąkolwiek wątpliwość, może okazać się, że nawet najgłębsze nasze przekonania nie są słuszne.
Potrzeba myślenia nieszablonowego, ja wierzę, że jest wartością uniwersalną. Podobnie jak w przykładach z nauki, które przed chwilą podawałem, w życiu codziennym, w każdej sferze, w której funkcjonujemy. I myślę, że pomimo, że mamy już dwudziesty pierwszy wiek, nadal za mało z siebie dajemy. Podążamy według utartych reguł, sztywno przestrzegamy istniejących konwenansów, poruszamy się wokół istniejących paradygmatów i to często spowalnia, a czasem nawet zatrzymuje nasz rozwój, także osobisty i społeczny. Nie namawiam tutaj do obrazoburczego zachowania, oczywiście. Nie ulega wątpliwości, nie podlega żadnej wątpliwości, że liczne konwenanse, które funkcjonują, są tworem naszej kultury, stanowią nasze dziedzictwo, stanowią o naszej tożsamości. Ale nie jest to jednoznaczne z tym, że nie należy poddawać ich ciągle kwestionowaniu, ciągłym testom. Szczególnie, że czas mija, dochodzi do różnych przemian społecznych, a często jest tak, że nasze postawy i wynikające z nich liczne konwenanse i sztuczne struktury są wynikiem braku wiedzy o źródle danego zjawiska. Tak jak na przykład kiedyś ludzie nie mieli pojęcia o naturze wyładowań atmosferycznych i podejmowali w związku z tym różne działania, które dzisiaj z gruntu uznalibyśmy za niedorzeczne. Rodzimy się z taką naturalną fascynacją otaczającym światem. Jako dzieci kwestionujemy wszystko. Później w czasie naszej edukacji, nauki tracimy tę zdolność do fascynacji wszystkim. W czasie naszego wychowania uczymy się postaw, na, na gruncie których budujemy reguły zachowań, zaczynamy postępować według nich i zaczynają one stanowić strefę naszego komfortu. Powinniśmy być kreatywni, a otuczamy się tego. Powinniśmy być świadomi tego, że źródłem braku naszej kreatywności jest wiele przyczyn. Między innymi są to takie przyczyny bardzo subiektywne, osobiste, psychologiczne. Na przykład, jak wielu z nas ma problem z ekspresją własnego ja? Jak wielu z nas brakuje pewności siebie, wiary we własne możliwości? Jak wielu z nas nie potrafi przełamać lęku przed publicznymi wystąpieniami? Jak wielu z nas nie potrafi szczerze i otwarcie rozmawiać ze swoim partnerem, na przykład o seksie, o potrzebach seksualnych? Jak wielu z nas postępuje według utrwalonych, sztywnych reguł, które sam z gruntu od razu uznaje za absurdalne, ale mimo to nie podejmuje dyskusji, odpuszcza. Funkcjonujemy w strefie naszego komfortu.
Tak samo jak matematycy wiedzą, że żeby czasami sobie ułatwić życie, to na początku trzeba je sobie utrudnić, dokonując jakiegoś bardzo, dokonując jakieś bardzo skomplikowane podstawienie matematyczne, które później znacząco upraszcza nasze rachunki. Tak samo właśnie tutaj w życiu codziennym wyjście z naszej strefy komfortu byłoby zrobieniem takiego podstawienia. Mam nadzieję, że udało mi się dzisiaj podzielić trochę tej fascynacji światem, którą naturalnie mamy jako dzieci. I pamiętajcie o tym, kiedy stąd wyjdziecie i wrócicie do swoich domów, wrócicie do pracy, będziecie spędzali czas wolny. Bądźcie nieszablonowi i wnoście nową jakość w każdej dziedzinie waszego życia. Niby wszyscy wiemy, że myślenie kreatywne jest wartością. Róbmy to i rozwijajmy się szybciej. Dziękuję.